Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zaczynamy sezon grillowy i pokażę Wam bardzo fajną, orzeźwiającą marynatę do karkówki. Taką trochę niekonwencjonalną. Co będzie nam potrzebne do przygotowania? My akurat mamy półtora kilo karkówki. Ja ją pokroiłem i trochę rozbiłem. A do marynaty będzie nam potrzebne kolejno cztery ząbki czosnku, trzy limonki, trzy pomarańcze, jedna szalotka, jedna duża łyżka stołowa rozmarynu, jedna duża łyżka stołowa szałwii. Oczywiście jeśli ktoś nie ma szałwii, możemy po prostu pominąć ten składnik, natomiast ona wydobywa taką świeżość cytrusów. Jedna łyżeczka mała cukru, jedna duża łyżka stołowa soli oraz pieprz do smaku. Jedyna rzecz, jaka wymagana jest do tej marynaty, to to, żeby wszystko dobrze ze sobą zblendować, więc konieczny będzie tutaj blender ręczny. Szalotkę tak naprawdę kroję na trzy większe części, wrzucam. Dodaję cztery ząbki czosnku. Teraz kolejno wyciskam sok z limonki. Tak jak mówiłem, jest to marynata na półtora kilo karkówki. Jeżeli będziemy robić mniej, możemy dać o jedną limonkę mniej oraz jedną pomarańczę. Ale na około półtora kilo te proporcje są mniej więcej wystarczające. Kiedy wcisnęliśmy już limonki, przechodzimy do pomarańczy. Robimy to samo. Dodajemy jedną małą łyżeczkę cukru, jedną stołową łyżkę soli. Tak jak mówiłem, rozmaryn oraz szałwia. Wszystko lekko doprawiamy pieprzem. I teraz całość pozostaje nam tylko zblendować. Nasza marynata po minucie jest gotowa. Zapach jest nieziemski. Teraz pozostało nam tak naprawdę tylko zalać marynatą karkówkę. Dobrze wymieszać. Odstawić na przynajmniej dwie godzinki, natomiast no najlepiej wiadomo, że jest lepiej przez całą noc ją przetrzymać. Polecam Wam również robić własne marynaty do mięs. Nie kupujcie tych ze sklepów, ponieważ na ogół jest to stare, zamarynowane mięso po prostu. A zrobienie takiej marynaty zajmuje nam naprawdę, tak jak widzieliście, pięć minut i przynajmniej wiecie, jakie mięso jecie oraz co jest dodane do takiej marynaty. Także teraz nasza karkówka leci tylko i wyłącznie do lodówki i czeka na rozgrzanego grilla. Mięso wrzucamy na rozgrzanego grilla.
Smażymy oczywiście z jednej i z drugiej strony wedle uznania. Jeżeli ktoś lubi bardziej przypalone czy zwęglone, to wiadomo, że robimy to dłużej, trzymamy. W zależności tak naprawdę od grubości mięsa. Jedną stronę, jak widać, mamy już przysmażoną lekko. Przekręcamy na drugą. W naszym wypadku pieczemy jeszcze kolejne około siedmiu minut. Właśnie zdjęliśmy pierwszą partię. Zobaczcie, jak wygląda. Mm, jest smaczne jak zawsze. Ja zachęcam Was do wypróbowania dokładnie tej marynaty do karkówki. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę. I życzę smacznego.